To historia, która mrozi krew w żyłach. Ewa Kasprzyk, jurorka Tańca z Gwiazdami, podczas wymarzonych wakacji w Tybecie dosłownie stanęła oko w oko ze śmiercią. Ostatniego dnia pobytu, gdy czuła się znakomicie i wszystkim ogłaszała, że świetnie znosi wysokość, nagle jej organizm przestał funkcjonować. Złapała mnie choroba wysokościowa, wyznała. Nagle pojawił się odjazd, splątanie i skok ciśnienia do 200. Aktorka mówiła jak marynarz na rozkołysanym statku, tracąc świadomość. Objawy wskazywały na obrzęk mózgu, stan, w którym każde opóźnienie kończy się tragedią. Trafiła do szpitala. I tam zaczęła się walka, która brzmiała jak koszmar. Personel mówił wyłącznie w lokalnym języku, jej przyjaciele gorączkowo próbowali tłumaczyć objawy na angielski. Minuta po minucie traciła siły. Zanim to przetłumaczyli, mogłam 3 razy odejść, powiedziała z lodowatą szczerością. Dopiero seria badań, w tym rezonans mózgu, pokazała, że cudem uniknęła trwałych uszkodzeń. Ewa Kasprzyk dosłownie wymknęła się śmierci spod kosy. Mimo dramatu, mówi o Tybecie z zachwytem. Najwyraźniej, nawet gdy prawie zabiły ją Himalaje, wciąż kocha życie i nie przestaje szukać przygód.